Cześć, witajcie na moim kanale, to ja oczywiście Bednior. W dzisiejszym odcinku nagram dla Was jeden dzień z życia i zapraszam do śniadania. To jest mój pierwszy posiłek, osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, trzydzieści pięć gramów odżywki białkowej, truskawy i masło orzechowe. To jest mój drugi posiłek, tutaj mamy jajówę, dwa jaja i dwa białka jaj, oczywiście z keczupikiem, trochę kukurydzy, sałata, ryż sto gramów ugotowany, nie suchy, i siedemdziesiąt gramów makaronu też ugotowanego, tego pełnoziarnistego z Biedry i sosiwo, majonez połączony z, z miodem i trochę sosu sojowego i odrobiną musztardy. I to jest mój drugi posiłek. Dobra, ja już jestem po trzecim posiłku i lecimy na siłownię. Dzisiaj nie, dzisiaj normalnie bym nie robił siłowni, ale wczoraj się pomyliłem i myślałem, że jest siłownia otwarta do dwudziestej, a była do osiemnastej. I dzisiaj zostałem jeszcze przysiady i ławka rzymska. Przed treningiem wlatuje przedtreningówka. Tutaj mamy dwie miarki pre-workout, dwie miarki cytruliny i trzy czwarte miarki kreatyny. I to piję przed treningiem.
Never too much. Never too much. Never too much. Never too much. She sucking my dick. She eat for lunch. I hit from the back. I'm beating it up. I'm beating it up. I'm beating it up. I'm in love with them drugs. Kissing the cup. She in love with the thighs. I don't give no fuck. I won't stress about a bitch. That's not my slick. I put that bitch in the backseat. I put that bitch in the backseat. I put that bitch in the backseat. I put that bitch in the wagon. I put that bitch in the backseat. Now that bitch bragging, bragging, bragging. Bitch bragging. Took the bitch to L A, now the bitch bragging. I just killed the art, yeah, I swear I'm counting cash. I can make a art disappear like magic. Send my niggas to your mama house, sick and trash. Standing on the block right now, I'm on the back.
Ja już po treningu zrobione siady i te. Nie nagrywałem tej rzymskiej ławki. I zrobiony rowerek czterdzieści minut, było tak gorąco. Łeb mi pęka. No i lecimy do domu y, zjeść y, czwarty posiłek. No i pewnie to będzie jakiś ryż albo makaron.
I to jest mój czwarty posiłek. Tutaj mamy sałatę, makrele, ziemniaki i ryż. I do tego sto pięćdziesiąt gramów arbuza. To jest mój ostatni posiłek. Ryż z, z masłem orzechowym i dżemem, truskawy, banan i mango. Jeśli filmik tak Ci się spodobał, tradycyjnie nie zapomnij zostawić łapki w górę, suba i komentarz dla zasięgu, więc ja się z Wami żegnam i do następnego.